Dzisiaj rozdajemy prezenty dla uczniów w postaci oferty edukacyjnej u nas i dniem na to, żeby pokazać przyszłym naszym kandydatom, jak się tutaj u nas studiuje, tak, jacy jesteśmy, żeby się poznali z nami, ze studentami, z naszą ofertą. I to jest taki nasz prezent dla nich, taki prezent mikołajkowy. Nie dość, że mogą zobaczyć, jak wyglądamy, można z nami zrobić zdjęcie, można z nami porozmawiać, to jeszcze dodatkowo można sobie zbadać cukier, pooglądać filmy edukacyjne. Doszliśmy do wniosku, że musimy troszeczkę walczyć też o swojego studenta, bo wiadomo, że konkurencja z lekarskim wydziałem jest duża, tak? Uważamy, że zawody, w których kształcimy, czyli kierunki, które mamy na wydziale, są bardzo fajne. Natomiast młodzież nie zawsze to docenia, tak? Jest jednak nasz stereotyp myślenia, że uczelnia medyczna, uniwersytet medyczny to jest wydział lekarski, to jest farmacja. Natomiast inne kierunki są niedostrzegane. Natomiast my chcemy ten stereotyp przełamać i pokazać, że pielęgniarka to jest super zawód w tej chwili, że jest wykształcona <clears throat> bardzo dobrze do sprawowania zupełnie innych funkcji niż młodzież myśli, bo to nie są tylko iniekcje, to nie są zabiegi higieniczne, to jest po prostu służenie pacjentowi na każdym etapie, łącznie z diagnostyką medyczną, bo są przygotowane do badania fizykalnego, tak? Że menadżer zdrowia to nie jest tylko ktoś, kto siedzi w papierach w biurze, ale to jest osoba, która organizuje akcje prozdrowotne, która ma szeroki zakres wiedzy na temat tego, jak być zdrowym. Że dietetyczka to jest osoba, która w każdym etapie może pomóc działania. Fizjoterapeuta to już chyba nie muszę mówić, bo to jest chyba najbardziej oblegany u nas kierunek. Nie, ale nawet logopedia z fonoaudiologią to nie jest kierunek, który jeszcze jest dokładnie znany, albo elektrodiologia, ta, która jest u nas kierunkiem unikatowym.
Bo jest nowy.
No ratownictwo to się cieszy też popularnością, czyli 8 kierunków, 8 fajnych zawodów, natomiast jest zawsze przez młodzież doceniany. I my to obserwujemy, że do nas trafiają osoby, które się nie dostają na wydział lekarski, a my chcemy, żeby przyszli tacy, którzy chcą z nami być do końca i ten zawód potem wykonywać.